Czy celem pozwów banków jest osiągnięcie efektu zniechęcającego? Jeszcze kilka lat temu, kiedy orzecznictwo dopiero się kształtowało, a sami konsumenci nie bez obaw wstępowali na drogę postępowania sądowego, można byłoby się pokusić o stwierdzenie, że sporadycznie pojawiające się wezwania do zapłaty czy pozwy banków faktycznie miały na celu osiągnięcie efektu zniechęcającego. Aktualnie jednak orzecznictwo już ugruntowane jest na tyle korzystne dla kredytobiorców, że konsumenci coraz chętniej wstępują na drogę postępowania sądowego celem dochodzenia swoich praw. Jednocześnie same pozwy banków nie są czymś, czego należałoby się obawiać, bo postępowanie wywołane takim pozwem nie różni się zasadniczo od postępowania wywołanego pozwem kredytobiorcy. Pozew kierowany przez bank ma zatem aktualnie jeden cel – przerwanie biegu przedawnienia jego roszczeń. Zgodnie z ugruntowanym orzecznictwem opartym o treść uchwały Sądu Najwyższego z kwietnia 2024 roku oraz wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z grudnia 2024 roku, bieg terminu przedawnienia rozpoczyna się w chwili, w której konsument podważył treść zapisów umowy kredytowej, jednocześnie domagając się uznania jej za nieważną. Jednocześnie bieg terminu przedawnienia roszczeń banku nie może rozpocząć się później, aniżeli roszczeń samego konsumenta. W rezultacie termin przedawnienia roszczeń banku wynosi 3 lata od chwili, kiedy konsument poinformował bank o swoich żądaniach, to znaczy złożył reklamację, w której podważył zapisy umowy i zażądał uznania jej za nieważną. W rezultacie aktualny pogląd wskazuje, że bank ma 3 lata od chwili otrzymania reklamacji, by zabezpieczyć swoje roszczenia. Może to zrobić, kierując pozew przeciwko kredytobiorcy, bądź podejmując próbę ugodową przed sądem bądź Komisją Nadzoru Finansowego. Czy pogląd ten jest jednolity? Niestety nie. Dlatego aktualnie banki kierują masowo pozwy we wszystkich sprawach, w których kredytobiorca podważył zapisy umowy, choćby zrobił to jedynie w reklamacji. Dla banków stawka jest wysoka. W przypadku, w którym ugruntowany zostanie pogląd, że bank ma zaledwie 3 lata na zabezpieczenie swoich roszczeń, banki mogą utracić uprawnienie do dochodzenia roszczeń o zwrot wypłaconego wcześniej kapitału. Jednocześnie bank będzie zobligowany do zwrotu na rzecz kredytobiorcy wszystkiego, co od niego otrzymał w toku wykonywania nieważnej umowy kredytu. Będzie to dla banków sytuacja wyjątkowo niekorzystna. Pozew banku może przy tym zmierzać do zmobilizowania kredytobiorcy do zawarcia ugody albo rozliczenia się z bankiem w drodze potrącenia. Takie działanie może z kolei uwolnić bank od wielu negatywnych konsekwencji, jak na przykład od konieczności poniesienia kosztów procesu. Można zatem przyjąć, że w gąszczu strategii banków efekt zniechęcający pozwu stanowi jedynie jego skutek uboczny, a nie główny cel. Zatem w żadnym wypadku nie powinien on zniechęcać kredytobiorców do dochodzenia swoich roszczeń na drodze postępowania sądowego.